Witam Was wszystkich w ten poniedziałkowy poranek. Emocje po meczu z Mołdawią już opadły. Jak widzimy, karierę zakończył Kamil Grosicki, dziewięćdziesiąt pięć występów w reprezentacji. Taki mem na rozpoczęcie tego filmu. Zaczynał jako naprawdę młody chłystek, kończy już jako poważny, dojrzały mężczyzna. Tak więc Kamil, gratulacje, super kariera. Bardzo dobrze, że oglądało się Twoje mecze. No, przejdźmy do jedenastki, którą ja zaproponowałem. To była Bułka, Wieteska, Bednarek, Kiwior, Cash, Oyedele, Moder, Zalewski, Zieliński, Świderski, Grosik. Jak widzimy, Grosik grał tutaj na podwieszonym napastniku. Jednak nie do końca trafiłem, jeśli chodzi o Wieteskę. Wieteska wszedł później na skutek kontuzji Bednarka. Od początku zagrał Skrzypa, którego również polecałem do reprezentacji. Oyedele nie wystąpił, Zieliński odpoczywa i tutaj były troszeczkę zmiany. Ślisz pokazał się z bardzo dobrej strony. Przejdźmy tutaj, o, akurat mamy jak to wyglądało w rzeczywistości wczoraj. Marcin Bułka, Skrzypa, Bednarek, Kiwior, Zalewski, Moder, Ślisz, Szymański, Cash, Buksa i Grosicki. Kto mi się najbardziej podobał? Wydaje mi się, że Ślisz rozegrał bardzo dobre zawody. Udokumentował to bramką pod koniec meczu, jednak ja widziałem go kilka razy, jak on tak zadziornie poszedł, odebrał tą piłkę, więc można powiedzieć, że Bartosz Slisz był man of the match tego spotkania. Skrzypczak również, wydaje mi się, że Skrzypczak również dobrze się pokazał w reprezentacji. Pewny, pewny piłkarz, dobrze radzący sobie z piłką. Tam nie było żadnej, jakby to powiedzieć, żadnej paniki, gdy on przyjmował piłkę, gdy miał zagrać. To jest dla mnie ważne, jak widzę zawodnika defensywnego z polskiej <laughs> reprezentacji. Tak więc Skrzypa dobrze. Tutaj szybko była zmiana Grosika po trzydziestu minutach wszedł Świderski. No, kilka razy szarpnął, jednak spodziewałem się więcej po tym zawodniku w takim meczu. Oczywiście Matty'ego Casha również trzeba docenić. Jest to zawodnik, który strzelił, strzelił pierwszego gola, swojego drugiego w reprezentacji, tak więc dobrze zaczął i mam nadzieję, że z Finlandią będzie również dobrze wyglądał. Kamiński później wszedł za Nikolę Zalewskiego, również miał kilka fajnych, takich przebojowych rajdów. Niestety nie udało mu się strzelić gola. Ten bramkarz mołdawski miał taką interwencję życia. Zobaczmy, tutaj mamy jeszcze zdjęcie Roberta Lewandowskiego, który troszeczkę olał to zgrupowanie. Dziwna sytuacja.
Ciężko to ocenić. Powiedział, że czuje się wypalony bardziej psychicznie niż fizycznie, ale mi się wydaje, że tak jak Kowal mówił w jednym z programów pomeczowych, że on tutaj chce coś z Barceloną negocjować, może bał się o jakiś uraz i też jest taka teoria, że zobaczy, co będzie z Finlandią. Jeśli z Finlandią przegramy, to on będzie się wycofywał z reprezentacji kosztem gry w klubie. Jest to zrozumiałe. Generalnie a, o Robercie porozmawiamy, jak będziemy więcej wiedzieć. Przejdźmy do, tutaj był stadion. Yy, zakończenie właśnie kariery Grosik, szpaler utworzony na jego cześć. No, niektórym łezka pojawiła się wokół. Bardzo fajna kariera, dobrze się oglądało tego zawodnika, dynamiczny, zawsze pewny siebie. Gdy wchodził czasami z ławki, też wnosił bardzo dużo, więc Grosik, jeszcze raz gratulacje. Tutaj mamy jeszcze wiekowe podsumowanie. To jest właśnie bardzo ciekawe. Grosik trzydzieści sześć lat, jego nie liczmy. On i tak skończył karierę, ale jak widzimy, wszyscy zawodnicy, którzy występowali poza Grosikiem, nawet nie mają dwudziestu dziewięciu lat. Są daleko do trzydziestki tak naprawdę. Buksa dwadzieścia osiem, Cash dwadzieścia siedem. Reszta zawodników to jest, no jeszcze jest Bednarek dwadzieścia dziewięć, ale tutaj prawdopodobnie ta linia defensywna i tak będzie wyglądała inaczej. Tak więc młody zespół, młoda drużyna i tego, co orientuję się, wydaje mi się, że jeszcze ta drużyna zostanie zasilona piłkarzami z U dwadzieścia jeden, więc ta średnia wieku będzie wyglądać jeszcze młodziej. Zobaczmy jeszcze statystyki na koniec. Tutaj Polska-Mołdawia, oczywiście wynik dwa zero. To chyba nikogo nie dziwi. Gol Cash i Slisz. No, Kamiński jeszcze miał asystę przy tym golu. <laughs> Myślałem, że nie zaliczą tej asysty, bo Slisz tam przyjmował na trzy razy. No ale jest. Dobra, posiadanie piłki y, porówno. Był taki okres, gdzie Mołdawia przejęła inicjatywę. Y, ten mecz układał się bardzo dobrze dla Polaków do trzydziestej minuty. Po trzydziestej minucie się to posypało i później ciężko było to poskładać. To, to jest w naszej reprezentacji takie znamienne, że my nie potrafimy meczu kontrolować przez cały czas z takimi drużynami jak Mołdawia. To mnie bardzo zastanawia, ale to też temat na inny odcinek. Strzały dwadzieścia Polaków, pięć Mołda-, drużyny z Mołdawii. Tam był taki strzał na bramkę jeden, gdzie Bułka pokaz-, wykazał się mega refleksem i wybronił nam gola, który skończyłby się na jeden jeden, więc brawo Bułka, zawsze na posterunku. Strzały na bramkę pięć do dwóch, rożne siedem do dwóch, podania tutaj osiemdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt podań, oni również dość dużo tych podań, oni mieli czterysta czterdzieści, my mieliśmy pięćset trzydzieści trzy, więc nie wyglądało tak, że my dominowaliśmy. Po podaniach to widać, że ta drużyna też grała, też starała się grać w piłkę. Nawet kilka piętek było <laughs> w pierwszej połowie. Tak więc jeśli chodzi o podania, drużyna Mołdawii również wyglądała dość dobrze na naszym tle. Mam tutaj jeszcze mm, Michała Probierza, który wypowiedział się na y, konferencji prasowej, ponieważ dwóch zawodników miało urazy, zeszli w połowie, był to Bednarek i Szymański. No i Michał powiedział: mam nadzieję, że obaj zawodnicy zagrają z Finlandią, na pewno jest to martwiące, ale wierzę w sztab medyczny, który zawsze stawiał wszystkich na nogi. No tutaj wydaje mi się, że Szymański jest bardziej istotny dla tej reprezentacji. W obronie bez Bednarka jakoś sobie poradzimy. Kolejny jego cytat to już tak na koniec, gdy podsumował, to znowu nie wykorzystaliśmy sytuacji, szkoda, bo później było nerwowo, gdy przez dziesięć minut tylko wybijaliśmy piłkę i graliśmy na raz. Takie fragmenty nie mogą się nam przydać. Tym graniem na raz to chyba było nawiązanie do Ślisza, który poszedł na raz i później się otworzyła taka przestrzeń, że Walukiewicz musiał mocno opierniczyć naszego <laughs> zawodnika, który strzelił gola, bo zrobiło się bardzo nerwowo w tamtej sytuacji. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o takie krótkie podsumowanie gry reprezentacji Polski w tym meczu. Mecz bez historii, oczywiście mały rewanż za, <laughs> za to, co było w Mołdawii też w czerwcu. I wydaje mi się, że mega istotne spotkanie będziemy mieli w Helsinkach. Na pewno coś tam dogram, więc możecie napisać w komentarzu, jak wy widzicie grę reprezentacji Polski, jak, jaki skład widzicie, kogo chcielibyście wyrzucić z tej jedenastki kosztem innego zawodnika. A więc zapraszam do komentowania. Trzymajcie się, miłego weekendu.